Więcej porad, mniej poradni. Samorząd lekarski krytykuje decyzję Narodowego Funduszu Zdrowia. piętnasta rocznica powodzi we Wrocławiu, a w mieście i regionie wciąż nie ma systemu zabezpieczenia przeciwpowodziowego. Jak uratować najstarszą oficynę wydawniczą w Polsce? Ossolineum walczy o przetrwanie. Jarek Ratajczak, witam Państwa i zapraszam na informacje Telewizji Dolnośląskiej. Dzień po ogłoszeniu przez N F Z wyników konkursu na ambulatoryjną opiekę specjalistyczną głos w sprawie zabiera samorząd lekarski. Zdaniem lekarzy mniejsza liczba gabinetów specjalistycznych, mimo deklarowanej dłuższej pracy placówek, dla wielu pacjentów może oznaczać jedno: konieczność zmiany dotychczasowego specjalisty i ustawienie się w kolejce do innego.
sto tysięcy wizyt więcej, ale o czterysta pięćdziesiąt placówek mniej niż dotychczas. Tak ma wyglądać ambulatoryjna opieka specjalistyczna od pierwszego września na Dolnym Śląsku. Dane przedstawione w środę przez Narodowy Fundusz Zdrowia w czwartek skomentował samorząd lekarski.
Nie wyobrażam sobie tego. Rozumiem, że wszystkie poradnie, które do tej pory funkcjonowały na przykład osiem godzin, będą teraz pracowały, nie wiem, szesnaście godzin albo całą dobę. To jak zwykle wyliczenia kompletnie rachunkowe. Myślę, że to jest kwestia tylko kilku lat, jeżeli w tym systemie będzie, będą prowadzone konkursy, czyli będzie decydowała cena i obs-, obs-, obsługa samych specjalistów.
Znak zapytania pojawia się głównie dla pacjentów, którzy już jakiś czas temu zarejestrowali się na wizytę u specjalisty, a może okazać się, że placówka nie będzie miała podpisanego kontraktu. N F Z obiecuje, że takich pacjentów będzie informował o liście dostępnych gabinetów mających nowe umowy.
To są w ogóle śmieszne zapewnienia. Pacjent potrzebuje porady, kontaktu z lekarzem, nie kontaktu z urzędnikiem N F Z u. Pacjent wie, gdzie ma się udać, gdzie są przychodnie, gdzie są placówki. To jest po prostu mydlenie oczu i oszukiwanie społeczeństwa. Rzeczywistość jest taka, jaka mówię. Po pierwszego września ci pacjenci, którzy będą chcieli uzyskać poradę w ramach funduszu, będą musieli szukać nowych lekarzy.
A szukanie nowego specjalisty może oznaczać kolejne miesiące oczekiwania na wizytę. W tej wrocławskiej przychodni, która ma dwadzieścia sześć gabinetów specjalistycznych, priorytet w systemie kolejkowym mają stali pacjenci.
Przychodnia już nie będzie miała kontraktu i będzie chciał zmienić przychodnię, Będzie u nas traktowany jako pacjent pierwszorazowy, czyli tak naprawdę musi się ustawić na końcu kolejki.
I choć dziś, jak widać, kolejki w rejestracjach do gabinetów specjalistycznych nie są długie, to wielką niewiadomą pozostaje ich długość po pierwszego września. Dlatego przedstawiciele Dolnośląskiej Rady Lekarskiej mają nadzieję, że N F Z ogłosi dodatkowy konkurs na ambulatoryjną opiekę specjalistyczną, tym samym dając możliwość zwiększenia od września liczby dostępnych placówek.
Wojewoda dolnośląski podsumował straty dolnośląskich gmin i powiatów, które ucierpiały na skutek ostatnich ulew, burz i powodzi. Straty w samej infrastrukturze szacowane są na prawie trzysta siedemdziesiąt milionów złotych.
Zniszczone drogi i mosty to obraz dolnośląskich miejscowości, które ucierpiały w ubiegłym tygodniu na skutek opadów i burz. Jak to wygląda dziś, można zobaczyć na tych zdjęciach wykonanych przez służby wojewody dolnośląskiego.
Przerwana droga S trzy na wysokości miejscowości Jelenia Góra, czyli brak możliwości przejechania do jednej z głównych miejscowości Dolnego Śląska. Niestety trzeba w całości ten, tą przeprawę mostową odbudować.
Jedną z najbardziej dotkniętych opadami i powodzią miejscowości była Olszyna w powiecie lubańskim. To, jak szybko woda zniszczyła miejscowość, przypominają dokładnie pracownicy Wojewódzkiego Centrum Zarządzania Kryzysowego.
W ciągu czterdziestu paru minut w Olszynie spadło ponad sześćdziesiąt milimetrów wody. Opad był bardzo nawalny, co jednocześnie spowodowało też przy tym opadzie wystąpienie burz i gradobicia.
W przywróceniu dojazdu i przejazdu przez zniszczone miejscowości, w tym na terenie Olszyny, pomaga obecnie wojsko.
Aktualnie w Olszynie dotarło wojsko, tam panowie mają rekonesans, twierdzą, jak ustalą sobie priorytety, co w kolejności po kolei będą usuwać, no bo tu chodzi o przeprawy mostowe, które uległy zniszczeniu, więc oni będą na pewno część tymczasowych stawiali mostowe, pontonowe mosty, a, a w dalszym ciągu podejmą decyzję z panem burmistrzem, jak to będzie się rozwijało.
Urząd Wojewódzki wypłacił już poszkodowanym gminom ponad milion złotych na jednorazowe zapomogi do sześciu tysięcy złotych dla mieszkańców. Obiecuje również pomoc samorządom. Także Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej może pomóc w sfinansowaniu napraw infrastrukturalnych.
Fundusz może wesprzeć odbudowę infrastruktury związanej z wodociągami, kanalizacją w, w takiej kwocie pięćdziesiąt procent dotacji i pięćdziesiąt procent pożyczki, czyli praktycznie sto procent finansowania.
Mamy jeden wniosek gminy Olszyna o wsparcie tak zwanej akcji ratunkowej i usuwania skutków. To jest pomoc dla gminy rzędu sto tysięcy. Poparliśmy ten wniosek. Mam nadzieję, że ministerstwo te środki przyzna.
Urząd Wojewódzki liczy, że najbardziej poszkodowane gminy otrzymają niezbędną pomoc z budżetu państwa. W dolnośląskich powiatach i gminach straty szacowane są na prawie trzysta siedemdziesiąt milionów złotych.
Na powodzie w lipcu na Dolnym Śląsku chyba jesteśmy skazani. Tegoroczna na szczęście nie przyniosła ofiar, ale strach jest, bo Dolnoślązacy pamiętają o powodzi sprzed piętnastu lat. Dokładnie dwunastego lipca zalany został Wrocław.
Ta sobota sprzed piętnastu lat pozostanie w pamięci wrocławian jeszcze przez długie lata. dwunastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku spiętrzone wody Odry i Ślęzy wdarły się do miasta. Pierwsze zostały zalane osiedla Księże Małe i Wielkie.
Wszystko pływa. Wszystko. Segment podmyło, wersalki podmyło, wszystko.
Meble rozpuchnięte od dołu. No co, dywan zalane wszystko. To, co, co mogłem sprzątać, to sprzątnąłem i tak, i tak.
Wiem, że żołnierze nie mają co jeść, bo pracują od wody. Chciałbym to dać, ale chyba tam nie dotrę do nich.
Wielka woda zalała między innymi ulicę Kościuszki i Komuny Paryskiej. Nocą dotarła na południu do ulicy Piłsudskiego i Dworca Głównego. Pod wodą znalazło się prawie trzydzieści procent powierzchni miasta. Na wrocławskim lotnisku utworzono punkt ewakuacyjny mieszkańców sąsiednich zalanych miejscowości.
Jest tragicznie. Prawie trzy metry wody do domu wchodzi wszędzie. Makabra. Makabra. Zostawić dorobek całego życia. Został tam w wodzie.
Po piętnastu latach mieszkańcy Wrocławia wciąż wspominają powódź tysiąclecia. Strach i bezsilność w walce z żywiołem towarzyszyła im przez wiele dni.
Myśmy uciekli w ostatniej chwili, bo widzieliśmy, jak ulicą woda idzie.
Rozdawaliśmy żywność, amfibie rozwoziły tutaj po tych blokach Kozanowska do Kerska, po całym osiedlu. No ten, także przeżyłam to, przeszłam. W domu również miałam wodę.
Nie było nic, gazu, prądu, wody, chociaż woda była wszędzie, ale do picia nie było wody. Dostarczały nam, proszę panią, wodę, żywność, motorówki, pontony.
W całym kraju powódź sprzed piętnastu lat spowodowała śmierć pięćdziesięciu czterech osób. Zalane zostało prawie siedemset tysięcy hektarów gruntów rolnych. Straty oszacowano na czternaście miliardów złotych.
Przy okazji piętnastej rocznicy powodzi we Wrocławiu pytamy, czy gdyby dziś powtórzyła się sytuacja z dziewięćdziesiątego siódmego roku, Wrocław byłby bezpieczny. Niestety odpowiedź nie jest optymistyczna.
Gdyby taka woda jak w dziewięćdziesiątym siódmym roku przeszła przez Wrocław dziś, to powódź mogłaby się powtórzyć.
Modernizacja wrocławskiego węzła wodnego jest ważna, ponieważ od roku dziewięćdziesiątego siódmego nic się na razie tutaj nie stało.
Po piętnastu latach udało się usprawnić system komunikowania się służb, co podczas powodzi tysiąclecia było największą bolączką.
Te piętnaście lat to przede wszystkim zbudowanie systemu monitoringu i ostrzegania. Dzisiaj może nawet czasami mieszkańcy odczuwają, że tych alarmów jest za dużo, ale nie ma takiej sytuacji jak w dziewięćdziesiątym siódmym, że Praktycznie prognoz takiej powodzi do ostatniej chwili nie było.
Dopiero w tym roku ruszyły ważne dla regionu inwestycje związane z zabezpieczeniem przeciwpowodziowym. Trwa rozbudowa obwałowania w zbiornikach Blizanowice i Trestno.
Dobre jest to, że ten rok to jest podpisanie ośmiu kontraktów o wartości powyżej miliarda złotych, w wyniku czego za dwa lata ochrona przed powodzią Wrocławia będzie zabezpieczała nas przed taką wodą jak w dziewięćdziesiątym siódmym roku. No na Racibórz będziemy potrzebowali cztery lata i to by zakończyło taką odpowiedź na katastrofalną powódź dziewięćdziesiątego siódmego roku.
We Wrocławiu trwa przebudowa jazów i śluz wodnych, a także pogłębianie koryt rzek.
Musimy patrzeć na bezpieczeństwo Wrocławia kompleksowo, czyli nie w samym tylko Wrocławiu. Zrealizujemy inwestycje na poziomie trzy i pół miliarda złotych do dwa tysiące piętnastego roku. W tym roku w obszarze inwestycji realizujemy zadania na kwotę około sześciuset pięćdziesięciu milionów złotych.
O tym, że we Wrocławiu brakuje skutecznego systemu przeciwpowodziowego, najlepiej wiedzą mieszkańcy Kozanowa. W dziewięćdziesiątym siódmym roku osiedle było pod wodą, ponownie było zalane w dwa tysiące dziesiątym roku. Dopiero w tym roku, po piętnastu latach, rozpoczęto tu budowę wału przeciwpowodziowego. Inwestycja warta dwadzieścia pięć milionów złotych zakończy się w maju dwa tysiące trzynastego roku.
Poważne zastrzeżenia do prac, które miały ograniczyć skutki powodzi na Dolnym Śląsku, ma Najwyższa Izba Kontroli. Najważniejsze z nich to fatalny stan jednej trzeciej wałów przeciwpowodziowych i opóźnienia w realizacji kluczowych inwestycji.
W ciągu piętnastu lat od powodzi tysiąclecia na Dolnym Śląsku niewiele się zmieniło. Ochrona przeciwpowodziowa nadal jest niewystarczająca, wynika z raportu przygotowanego przez Najwyższą Izbę Kontroli.
Te inwestycje, które są najważniejsze dla miasta, czyli wrocławski węzeł wodny i zbiornik Racibórz, nie zostały do końca ubiegłego roku rozpoczęte. Mało tego, terminy wciąż są przesuwane. Być może do końca dwa tysiące osiemnastego roku coś pozytywnego się wydarzy. Póki co Wrocław jest zagrożony.
Jedna trzecia wałów przeciwpowodziowych w regionie jest w fatalnym stanie, podobnie rowy i urządzenia melioracyjne. Na przyjęcie wielkiej wody nie są też przygotowane zbiorniki retencyjne.
Jeśli powódź w skali i rozmiarze z dziewięćdziesiątego siódmego roku się powtórzy, skutki będą nie mniejsze, a kto wie, czy nie będzie gorzej.
Na realizację projektu ochrony przeciwpowodziowej dorzecza Odry Polska otrzymała fundusze między innymi z Banku Światowego. Jeśli do dwa tysiące czternastego roku nie wywiąże się z prac, będzie musiała zwrócić część otrzymanych pieniędzy.
A teraz nowe miejsca pracy we Wrocławiu. dwustu nowych pracowników chce zatrudnić potentat w sektorze informacji i telekomunikacji. Rekrutacja do wrocławskiej placówki już się rozpoczęła.
Dwustu inżynierów, informatyków i programistów może znaleźć pracę we Wrocławiu. Nowych pracowników poszukuje firma Nokia Siemens. Mają zajmować się rozwojem aplikacji mobilnych i szukaniem nowych rozwiązań.
Te produkty, które opracują polscy inżynierowie, nie będą wykorzystywane tylko w Polsce, ale będą wykorzystywane na całym świecie. To jest globalne centrum Nokia Siemens Networks i to, co my wymyślimy jako Polacy pracujący w centrum, będzie wykorzystywane w całej Europie, w Stanach i w Azji.
Nokia Siemens będzie produkowała coraz więcej software'u, czyli programów komputerowych, które wszyscy, nawet nie będąc tego świadomymi, wykorzystujemy.
We Wrocławiu Nokia Siemens działa od dwa tysiące piątego roku i zatrudnia tysiąc sześćset pięćdziesiąt osób.
Jak uratować najstarszą polską oficynę wydawniczą? Ossolineum walczy o przetrwanie. Pomocną dłoń już wyciągnęli minister kultury i prezydent Wrocławia, ale bez planu na sprawne zarządzanie Ossolineum może przestać istnieć.
Wydawnictwo Ossolineum we Wrocławiu to najstarsza polska oficyna. Liczy sto dziewięćdziesiąt pięć lat. Dziś stoi nad finansową przepaścią i grozi jej bankructwo. Już likwidowana jest spółka, która należy do Zakładu Narodowego imienia Ossolińskich. Trwa walka o uratowanie wydawnictwa. Dotychczasowy prezes wydawnictwa od drugiego lipca jest likwidatorem.
Wydawnictwo, myślę, że tak jak kiedyś Mark Twain powiedział, że wiadomości o mojej śmierci są przesadzone. Tak samo myślę, że troszeczkę wiadomości o umieraniu i o zbankrutowaniu wydawnictwa też są przesadzone.
Jeszcze trzy lata temu długi wydawnictwa sięgały trzech i pół miliona złotych. Teraz wynoszą milion osiemset tysięcy. Wydawnictwu gotówka potrzebna jest i to od zaraz. W najbliższych tygodniach Ossolineum ma podjąć próbę wyprzedaży wszystkich książek, które zalegają w magazynach, ale po cenie kilkukrotnie niższej.
Dzisiaj nie jest łatwo sprzedać książki, książkę i jest to bardzo trudne. Jeśli nawet byśmy zdołali sprzedać te książki, które mamy w magazynach w tej chwili, szacujemy je na dziewięćset tysięcy złotych. Bardzo dobrze było, gdybyśmy za nie zdołali uzyskać dwieście tysięcy złotych.
Do tej pory próby ratowania wydawnictwa nie przynosiły spodziewanych efektów. W dwa tysiące dziewiątym roku tylko przez sto godzin na czterech dworcach kolejowych w Polsce, w tym we Wrocławiu, sprzedano ponad półtora tysiąca książek. Ale zamiast zysków akcja przyniosła jeszcze większe straty, niby niemożliwe, a jednak.
Przyniósł wydawnictwu czterysta tysięcy do tyłu, dlatego że ci, którzy wzięli książki na ten kiermasz, nie wywiązali się i nie zapłacili za książki, które wzięli.
Pomoc wydawnictwu już zaoferował minister kultury. Bogdan Zdrojewski, choć nie ukrywa, że Ossolineum jest źle zarządzane, przekazał na ratowanie znaku towarowego oficyny sześćset tysięcy złotych. Tyle samo pożyczki Ossolineum udzielił prezydent Wrocławia.
Wydawnictwo Ossolineum jest bardzo silną marką i po drugie ma chyba jedną z najważniejszych serii wydawniczych w Polsce, mianowicie Bibliotekę Narodową.
I chcemy, żeby Fundacja Ossolińskich stała się już na zawsze ostatecznie właścicielem zarówno, zarówno znaku, jak i, jak i praw do Biblioteki Narodowej.
Przed wydawnictwem jeszcze długa droga i to w nieznane. Minister kultury Bogdan Zdrojewski już zapowiedział, że jeśli do końca sierpnia władze spółki nie będą mieć planu na sprawne zarządzanie wydawnictwem, być może to ministerstwo przejmie stery nad Ossolineum.
Już w sobotę kibiców czekają kolejne emocje piłkarskie. Przez dwa dni rozgrywane będą Mistrzostwa Polski w piłce ulicznej. Międzynarodowe drużyny będą składały się z osób bezdomnych.
Wrocław Cup dwa tysiące dwanaście. Międzynarodowe Mistrzostwa Polski Osób Bezdomnych w piłce nożnej ulicznej. Turniej rozgrywany będzie już po raz czwarty.
Rywalizacja sportowa tutaj y, dla nas jest na, na drugim planie. Oczywiście, jeżeli chodzi o zawodników, gdybyśmy się spytali, to oni pewnie, pewnie pierwsze co to powiedzą, gramy, gramy o zwycięstwo. Natomiast y, przyświeca to, y, ma, ma wiele, wiele takich aspektów. Przede wszystkim chcemy pokazać, że osoby, osoby bezdomne to nie są tylko te osoby, które tak na co dzień nam się wydaje, że to tylko tacy są brudni, y, brudni, pijani i, i, i źle wyglądający, ale to są też ludzie, którzy, którzy, którzy potrafią, potrafią walczyć o powrót do społeczeństwa.
W zawodach weźmie udział szesnaście drużyn, w tym jedenaście z zagranicy, między innymi z Austrii, Ukrainy, Szwajcarii, Holandii, Niemiec, a nawet Kirgistanu.
O poziomie, y, poziomie tych piłkarzy świadczy, świadczy to, że w dwa tysiące dziewiątym roku jeden, jeden z bezdomnych, Beto, y, grający w reprezentacji Portugalii, rok później został kupiony przez Manchester United, przez samego Sir Alexa Fergusona za piętnaście milionów funtów.
Tytułu mistrzowskiego bronić będzie zespół z Rosji. Polska wystawia mistrza kraju z Poznania, dwa zespoły brata Alberta z Wrocławia. Nie zabraknie też reprezentacji Polski, która przygotowuje się do Mistrzostw Świata w Meksyku.
W niedzielę reprezentacja rozpoczęła takie zgrupowanie, pierwsze, pierwsze zgrupowanie w cyklu kilku. Są niedaleko Zielonej Góry, w gminie Kargowa, w mieście Kargowa i tam się przygotowują. Prosto z tego zgrupowania przyjadą do nas na turniej w piątek i, i zagrają i będą mieli możliwość sprawdzenia się.
Turniej rozpocznie się w sobotę o godzinie dziewiątej. Potrwa do niedzieli. Finałowe spotkanie w tym dniu rozpocznie się o godzinie siedemnastej trzydzieści. Wszystkie mecze rozegrane zostaną w rynku na specjalnie przygotowanych boiskach.
I na koniec mamy propozycję na wakacje dla tych, którzy chcieliby spełnić swoje marzenie, a mają kilka, najwyżej kilkanaście lat. W Pustkowie Żurawskim działa jedyna na terenie gminy Kobierzyce młodzieżowa drużyna pożarnicza. Na sygnale jak do akcji wozem strażackim, w mundurze i z profesjonalnym sprzętem gaśniczym. Tak ćwiczą członkowie młodzieżowej drużyny pożarniczej w Pustkowie Żurawskim.
Tu liczy się czas, precyzja i umiejętności, ale jak się ma tyle lat, co oni, to ani łatwe, ani proste nie jest rozwinięcie węża strażackiego tak, by się nie poplątał i utrzymanie go pod ciśnieniem wody. Tu wsparcie jest niezbędne.
Przygotowujemy się do zawodów i ćwiczymy rozwijanie węży na czas, jak żeby jak najszybciej strącić wszystkie pachołki.
Młodzieżowa drużyna pożarnicza w Pustkowie Żurawskim to jedyna taka jednostka w gminie Kobierzyce. Należą do niej uczniowie szkoły podstawowej i gimnazjum.
Chlubą naszą jest to, że Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza jest jako jedyna na terenie gminy. Liczy w tej chwili jedenaście osób i cały czas ćwiczymy, jeździmy na różne zawody.
Tu niemal każdy z małych strażaków kontynuuje rodzinną tradycję.
Mam brata w straży, widziałem, jak trenował, jeździł na akcje i spodobało mi się to. Zacząłem ćwiczyć.
Miałem dziadka ze straży. Yy, już jest na, poszedł na emeryturę, ale mówi, zachęcał mnie, żeby właśnie pójść do tej młodzieżowej straży.
W Pustkowie Żurawskim nikt nie ma wątpliwości, że ci mali strażacy za kilka lat zastąpią w jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej swoich starszych kolegów. I to była ostatnia informacja, kolejne w piątek rano. Życzę Państwu miłego wieczoru. Do zobaczenia.